Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią?
W dzisiejszym odcinku przygotujemy polędwiczki drobiowe w sosie paprykowym. Jak widzicie, mamy przygotowane czterysta gram polędwiczek z piersi kurczaka. Mamy paprykę tutaj czerwoną, słodką, serki topione, masło, mleko, mąka, sól, pieprz, no i jeszcze paprykę czerwoną w proszku. Także zapraszamy do obejrzenia filmu, jak będziemy przygotowywać polędwiczki drobiowe w sosie paprykowym. Na początku Hania y, zaczyna wszystko od y, tutaj doprawienia y, tych polędwiczek. Jak widzieliście, trochę pieprzu, teraz soli odrobinka.
Bo serki są słone też, nie? To mniej trochę soli.
A, no właśnie, tak jak Hania mówi, serki są też y, słone, także z tą solą to tak ostrożnie. No i tutaj jeszcze troszeczkę y, papryki czerwonej w proszku. Tam delikatnie, tak, tak jak Hania właśnie to robi, posypać. I za chwilę będziemy y, przygotowywać y, do dalszej części y, smażenia tutaj te nasze polędwiczki.
W kostkę.
Polęd-, polędwiczki na chwilę y, odstawiliśmy, y, a teraz Hania właśnie tutaj w międzyczasie przygotowuje, tutaj kroi y, paprykę.
W międzyczasie
Tak jak widzicie, w ten sposób. Patelnia już ładnie nam się tutaj rozgrzała, masełko się roztopiło. No i teraz jak widzicie, jak widzicie, Hania obtacza w mące tutaj te polędwiczki, które wcześniej posypała solą i pieprzem i papryką. No i teraz troszeczkę je tutaj właśnie o, obtacza i na patelnię.
sprawdzimy, czy nagrzane. Jeszcze chwilę.
Teraz czas, by przewrócić tutaj nasze polędwiczki na drugą stronę. One się dosyć szybko tutaj smażą. Także chwilkę jeszcze i Hania będzie za chwileczkę dodawała tutaj paprykę, żeby też się podsmażyła razem z tymi polędwiczkami. Polędwiczki już ładnie nam tutaj, jak widzicie, się podsmażyły. Teraz Hania je wykłada na talerz. No i będzie teraz podsmażała tutaj paprykę. I wtedy na końcu z powrotem dodamy te polędwiczki tutaj do całego tego sosu.
Paprykę już tutaj Hania podsmażyła, teraz dodała wodę. No i jeszcze do tego, jak widzicie, serki topione. No i to chwilę się wymiesza, tak żeby powstał taki fajny sosik z tego. No i z powrotem dodamy do tutaj na patelnię te polędwiczki, tak żeby to się razem nam wszystko ładnie wymieszało. Jak widzicie, już fajnie serek tutaj nam się roztopił prawie.
Powoli się roztapiamy.
No i teraz Hania z powrotem dodaje tu, tutaj polędwiczki.
I mieszać trzeba, tak?
No i cały czas mieszając oczywiście. Jak widzicie, teraz około dziesięć do piętnastu minut pod przykryciem tutaj, żeby to nam się fajnie poddusiło. Chodzi o paprykę, żeby zrobiła nam się miękka, tak?
Zmiękła.
No i też wcześniej mieliśmy, zanim przykryliśmy to, to troszeczkę nam się to tutaj, że tak powiem, pogotowało, żeby odparowało nam wszystko, trochę to zgęstniało. No i teraz pod przykryciem czekamy jeszcze chwilkę, żeby nam się tutaj papryczki zmiękły. No i za chwilę to będzie gotowe. Nasze polędwiczki już są gotowe, już wyłączamy wszystko. Także widzicie, w ten sposób tak wyglądają. Tak jak mówiliśmy wcześniej, to jest około tak dziesięć piętnaście minut. No trzeba obserwować, tak jak mówiłem wcześniej, żeby była miękka papryka, żeby nam zmiękła.
Sól, pieprz.
No i jeszcze dodaliśmy w międzyczasie soli i pieprzu. Także teraz Hania będzie wykładała to na talerz i zaprezentuje Wam, jak wyglądają. A oto już nasze gotowe polędwiczki drobiowe w sosie paprykowym. Wyglądają w ten sposób. Mamy nadzieję z Hanią, że spodobał Wam się ten nasz pomysł na przygotowanie w ten sposób polędwiczek drobiowych. Życzymy Wam smacznego, pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do kolejnych filmów na naszym kanale.
Smacznego. Pozdrawiamy.
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.